Kto prowadzi?
Ja.
Tak jest. Kiedy kolejka?
Chyba co tydzień.
Yy, jaki layout?
Cześć! Chciałbym zaprosić Was na zapoznanie się z układem na najbliższą trzecią kolejkę zimowego Pucharu Disc Golf Warszawa. Partnerem wydarzenia będzie dzielnica Wawer, która zapewni nam ciepły posiłek, oraz sklep Discpoint ze Śląska. Dyrektorem turnieju będę ja i zapraszam serdecznie na obejrzenie osiemnastu dołeczków. Dołek numer jeden, sześćdziesiąt jeden metrów. Mamy tutaj wyspę. Jeżeli w nią nie trafimy, gramy na zasadach hazardu, czyli dostajemy karę plus jeden. Wyspa zaczyna się jakieś siedem osiem metrów od kosza, ale jest dosyć szeroka, więc łatwo w nią raczej powinno się udać trafić. No i dobrze. Taktyczny roller od bandy na...
Go.
Brawo, Przemku.
W międzyczasie zrobimy sobie szybki opening e, boxa z lunami od Discrafta. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Dobra, odsilowane. Proszę bardzo. Mamy tak. A, nie widać ich jeszcze. No złotego biletu nie ma, kto by się spodziewał. Pierwsza luna. Druga luna. Dziękuję bardzo. Stabilna. A! Nie jest stabilna. Nowe te luny.
Dołek numer dwa, sześćdziesiąt cztery metry. Mamy tutaj O B po prawej i za koszem. Ajajaj. Moja szkoła, moja szkoła. Dołek numer trzy, sześćdziesiąt metrów. Jest to nasz klasyczny dołek. Mamy tutaj double mando. Jeśli nie trafimy w nie, idziemy na dropkę.
No, waluna. Brawo, Bobby. Brawo. Zanim przejdziemy do kolejnego dołka, bardzo proszę, przechodząc z dołka z trzeciego na czwarte, o uważanie na graczy z dołka osiemnaście. A teraz mamy par trójeczkę, siedemdziesiąt siedem metrów, mamy mando do lewej, żebyśmy nie grali szerokim hajzerem. I mamy też obi po lewej jak, i po prawej, jak i za koszem.
Brawo, Dominik!
Od razu bym dodał, że jak miśniemy mando, mamy retro. Ajajaj. Dołek numer pięć, siedemdziesiąt metrów par trzy. O B widać po prawej, ale ono nie gra żadnych zasad specjalnych.
Ja też. Ło! Na ternie.
O, to idzie szorcik. O. Dawaj. Dołek numer sześć, sto trzydzieści siedem metrów, nasze pierwsze par cztery na tym układzie. Po lewej, po prawej i za koszem mamy O B.
Jak się...
O, mamy tu atak na igla. I to jest piękny rzut. O to mi chodziło.
Nic, nic mu dzisiaj...
Pracuj.
Ui! Ale leci.
Dobry.
Dobra.
Tak się robi igla. Ta.
Tak się to robi.
Dołek numer siedem, pięćdziesiąt dwa metry, żadnych zasad specjalnych. Na potrzeby filmu kosz jest zastąpiony zuką.
Odbij. Tak jest. Co jeden.
Go in.
Dobra korekta.
I to jest zaparkowane. Można?
Tak, mam to. Dołek numer osiem, sto dwadzieścia metrów, par cztery, więc dosyć krótkie. O B mamy wzdłuż dołka po prawej stronie i gramy na kosz od klasycznej piątki.
Zwięzłość. Ojej, oj.
No i to wystarczy. O, agresywniejsza linia, Bobby już na dole.
Ale dał. Troszkę.
I cyk, nowa lunka. Bobby jego słynny forehand. Pyk. Dołek numer dziewięć, sto pięćdziesiąt metrów, par cztery. Tak zwany dogleg, mamy O B wokół całego dołka. Oj to. O, kolejny atak na igla. Bardzo ładnie. O, udało się para uratować. Dołek numer dziesięć, siedemdziesiąt jeden metrów, par trzy, brak specjalnych zasad. O, nie, ty to wstawisz. <laughs> O, pod nóżką. Hmm. Dołek numer jedenaście, par trzy, czterdzieści pięć metrów. Mamy tutaj wyspę. Jak nie trafimy, idziemy na dropkę, która jest z betonowego tee.
O.
Go in. Uuu. A. Młody warszawski talent.
Jest. O, prawie było.
Nie wiesz, bo...
Dziękuję.
Co w tym było minigolfowe?
Można zrobić bugę, ja trafiam. Co to tylko?
<laughs> Dołek numer dwanaście, pięćdziesiąt siedem metrów. Gramy na góreczkę, brak specjalnych zasad.
Na góreczkę.
Na góreczkę. Go in. To była kontra na mojego zona.
O.
Go in.
I do kosza.
To było... Brawo! Brawo!
Dołek numer trzynaście, par trzy, sto trzydzieści metrów. Jest to powrót huby. Trochę przesunięta do prawej. I to tyle. Brak zasad specjalnych. Oh. Nie, szorcik.
Lusią.
O.
Wyżej go i by było.
Tak, wyżej i jest.
O ja pier...
Dołek numer czternaście, par trzy, czterdzieści osiem metrów. Gramy na kosz na górce, na elektro-, elektrofazie. Brawo.
Dobra, korekta. O.
No i proszę bardzo. Nice.
Ja tak tylko pod... Ja umiem grać.
Dołek numer piętnaście, pięćdziesiąt osiem metrów, par trzy, nasze klasyczne kurhany. Bardzo ładny.
Brawo. O, tak, jakie to jest pierwsze
Opa. Dołek numer szesnaście, par trzy, sześćdziesiąt siedem metrów, brak specjalnych zasad. Brawo, Max. Bardzo ładny.
Rzut.
Chciałem dać dramatu.
Dołek numer siedemnaście, par trzy, sześćdziesiąt trzy metry. Mamy tutaj double mando. Jak nie trafimy, idziemy na dropkę.
Pyk. Pyk. Nie.
Zapomniałem dodać, że za koszem long mamy O B i Bobby jest na obi. No, wypluło niestety.
Dołek numer osiemnaście, par trzy, dwa i pół metra.
Dołek numer osiemnaście, nasz ostatni, pięćdziesiąt osiem metrów, par trzy. Mamy tutaj triple mando. Jak nie trafimy, to idziemy na dropkę. Nice. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam za tydzień. Będzie ciepły obiadek i zapraszam do subskrypcji tego kanału. Hej!